Co jest, stary? Uważam, że dużo bardziej męskim i godnym jest odbijanie każdego ataku. Boxdel w końcu stwierdził, że on będzie szczery.
Bo obejrzycie rzeczy, które nie tylko są wam zupełnie niepotrzebne, to idealnie spowodują, że stracicie jeszcze więcej swojego drogocennego czasu.
A więc
zaczynamy.
Prawdziwa prawda. Cześć, to ja, wuja. Pamiętacie mnie? Pewnie nie. Mam dziś dla was film o tym, że ja, Bo Bubiel i Boxdel spotkaliśmy się w restauracji. Pogadaliśmy sobie o tym, jakby to Marcin mógł wrócić do interneta. Ten film to istna petarda.
Wszyscy już ten film widzieli.
Tego filmu jeszcze nikt nie widział.
Widziałem ten film. Wardęga mi pokazał.
Cicho, młody. Każdy już widział ten film. Dostaliśmy go od Sylwestra.
Widziałem ten film, Boxdel mi pokazał.
Co? No stary, no to tak wyszło.
Ja, no stary, tak wyszło.
Prawdziwa prawda.
Ludzie mi mówią, że jestem złym chłopcem, ale nie jestem. Jestem fajny i można mnie lubić.
<laughs> Dobra, ale powiem wam, że rola Dubiela została jeden do jednego przez oddana. To jest kurwa. Ja przez chwilę myślałem, że to serio Marcin. <laughs>
Marcina można lubić, nawet trzeba.
I nie jestem gorszy niż Boxdel.
Nawet lepszy.
Zdecydowanie.
No ciężko powiedzieć.
Nie wiem.
Chciał mnie dotknąć.
Pomówienie.
Dałbym się.
Nie no, mnie, mnie ten, ten humor jest prosty, ale zabawny.
Stary, Wardęga to mój kolega.
A, łączy kropek.
No więc tak, ja to ogólnie lubię sobie, tak w ramach hobby, nagrywać ludzi. Wszystkich ludzi. I ja tu na komputerze to mam takie foldery z różnymi takimi nagraniami. No różne, różniste. Od A do N właściwie. O, tu mam wszystko na Boxdela, tu mam wszystko na Mentzena, tu mam wszystko na Tuska, a tu mam nagraną nawet swoją dziewczynę.
<laughs> Ja! Ja! Nie! Ja! Co jest, stary?
A nie, to takie tam zabawy z dyktafonem. Monika, wsadź go najgłębiej jak się da. O, chyba jest. Bardzo dobrze. No i tak się kręci biznes.
Kieferbaum.
Ja też nagrałem film o Panato.
Prawdziwa prawda!
Jestem fałszywy, dwulicowy, że sam kłamię, to chcę was uświadomić, że ja o tym doskonale wiem.
Wow, ja nie wiedział!
No hopie, tak było, nie zmyśl.
O, przepiękne.
Plum.
I naprawdę możecie mi zaufać.
Marcinowi
<laughs> Stawki z dubielem to w k***e złoto, naprawdę.
można zaufać.
Cały ten film jest zło... Ej, to jest, to jest dobry materiał.
Overall krzywdę komuś zrobił tylko i wyłącznie stół, a wy robicie sobie ją trochę
Tak! Tak! Chociaż nie do końca, bo ta krzywda nie jest robiona sobie wzajemnie bez powodu, ta krzywda jest robiona sobie wzajemnie po to, bo jest to walka o pozycję, walka o wpływy, walka o wielkie pieniądze. I to też jest to, z czego wydaje mi się, że osoba, która pisała ten komentarz, nie do końca jest świadoma, natomiast duża, w dużą, jakby cały sens wypowiedzi jest prawdziwy. Oni robią sami sobie krzywdę dla potencjalnie większego poklasku i pieniędzy, też tak uważam.
mi was żal, a trochę nie. Pomimo, że macie po trzydzieści lat, to mam nadzieję, że koedys dojrzejecie do tego, że najważniejsza jest głowa i rodzina i że na koniec dnia możecie spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć, że jesteście dobrymi ludźmi.
Ja myślę, że dla każdego influencera, nie, dla większości influencerów pod koniec dnia najważniejsze jest to, żeby spojrzeć na wyświetlenia, zobaczyć, że one są duże, żeby spojrzeć na lusterko i zobaczyć, że ma się diamenty na szyi, czyli innymi słowy po prostu duże pieniądze, dużą rozpoznawalność i duże grono sympatyków. Takie są fakty. A mi się wydaje, że wszystko jest pod walki Boxer versus Gola, Wardęga versus Nitro i Dubiel versus Konopski. Ogólnie miałem sen miesiąc temu, że ty walczyłeś na tej gali z hejterem i, i te walki były w karcie walk. To stary zaje rzeczy ci się śnią, to po pierwsze, po drugie, co ty... Chłopie, uwierz mi, że taki Pasternak dla przykładu, to tam na zawał schodzi, jak widzi, jak się wszystko pali. A no ale w sumie czego ta drama tak na dobrą sprawę dotyka? Może troszeczkę biznesowo. No nie wiem, jak to wpłynie ewentualnie na aferki, bo na dzień dzisiejszy te aferki prowadzone są solo przez Boxdela, ale zgadzam się z tym, że Ulfik wydaje się w porządku gościem i wydaje mi się, że Ulfik wpadł na wiele fajnych pomysłów, o których mało kto wie, no bo między innymi ten teleturniej wiedzy na fejmie to był w stu procentach pomysł Ulfika. Wiem o tym, bo po prostu Ulfik mi kiedyś o tym opowiadał i mówił mi, że pomysł był taki, że on na aferkach chciał coś takiego organizować, ale Boxdel nie był tym zainteresowany i udało mu się finalnie to w fejmie przeforsować. Ja uważam, że pomysł bardzo dobry, fajnie to wyszło. Więc no myślę, że Ulfik gdzieś tam zakulisowo dosyć dużo działał i ludzie o tym nie wiedzieli, bo było to przypisywane innym osobom, ale on był często pomysłodawcą niektórych projektów, z tego co wiem, nie? Czy też na przykład pisał scenariusze pytań do poszczególnych osób na face to face'ach, więc yy, no dobrą robotę odpierdolił. No i Sergiusz zajarał tego szluga, ja już miałem Bolta zamawiać, on do mnie mówi, słuchaj, bo żabka jest tam w promieniu stu metrów, to dawaj jeszcze do żabki, ja sobie szybko skoczę, szlugi kupię, jak masz czas. Mówię, no dobra. Jak Sergiusz był w tej żabce, to ja sobie w międzyczasie Bolta zamówiłem, żeby na trening pojechać.
Yy, wróciliśmy na plac Solny, staliśmy gdzieś tak, nie wiem, w obrębie dwudziestu metrów od restauracji i akurat w tym momencie Boxdel z Williamem wyszli, nie wiem, czy skończyli jeść obiad, czy, czy coś, i podeszli do nas na chwilę. No i nie wiem, czy minęły dwie minuty, przyjechał Bolt, ja poszedłem, cała historia. Ja uważam, że przede wszystkim Boxdel zachował się bardzo nieelegancko, bardzo nieładnie w stosunku do Sergiusza, nie tylko do Sergiusza, też do tego Wojtka wciągnął, chociaż z Wojtkiem historii nie znam, bo może faktycznie zakulisowo gdzieś tam się popstrykali, może faktycznie Wojtek mu zaszedł za skórę, nie wiem. Więc nie jestem w stanie tego racjonalnie ocenić, nie? Będzie to bardzo nieobiektywne, będzie to poszlakowe. Natomiast w stu procentach uważam, że wobec Sergiusza się brzydko zachował. Natomiast jeżeli Sergiusz mu na swój sposób w cudzysłowie wybaczył i Sergiusz nie ma problemu z taką osobą rozmawiać czy się spotkać, to dlaczego ja mam usilnie pluć i mówić, że nie, k***a, nie, nie, nie możesz, jeżeli on go zranił, bo moim zdaniem na swój sposób go zranił i z nim gada, to luz. Więc tak, czy zamieniłem dwa słowa z Boxdelem? Tak. Ale w sumie jedyne, co powiedział, to, to wszystko, cała rozmowa tak wyglądała, to powiedział mi, że ładnie, wy- że dobrze wyglądam, że widać, że formę poprawiłem, podziękowałem, bo też uważam, że poprawiłem. No, nie wyglądam tak źle, tak szczerze powiem wam. Już nie mam wstydu, jak stoję przed lusterkiem, czuję się dobrze. No i powiedział, że film wrzuca dzisiaj na Konopskiego i Wardęgę. Ja mówię, co? Znowu? Mówię, to o czym? I on, on powiedział pokrótce o czym i tyle. By tak wyglądała cała nasza, nasza gadka. Natomiast jeżeli yy, ktoś by mnie zapytał, czy, nie wiem, gdybym był przykładowo mm, na gali i czy Boxdel by podszedł i by zaczął ze mną rozmawiać, czy bym powiedział, nie, ja z tobą nie rozmawiam, nie. Zamieniłbym z nim parę słów, bo dlaczego nie? Ja, prawdę mówiąc, mogę z każdym rozmawiać. Uważam, że rozmowa jest... jakby rozmowa do czegoś, do czegoś dąży. Ja mam problem z nikim gadać. Wydaje mi, tak mi się wydaje, jakby, jakby, jakby ktokolwiek, nawet osoba, która mi najbardziej zaszła za skórę, chciała pogadać, tylko normalnie pogadać, a nie podejść i wyzywać, to bym z nią rozmawiał. W początku, nie? Bo to chronologia wydarzeń jest bardzo istotna w tym wszystkim. Ja dalszych tych filmów nie widziałem, ale widziałem pewne szoty, więc jestem w stanie wywnioskować, co się na nich znajdowało mniej więcej, no jakby jest to raczej logiczne. Potem widzę teraz ten film i widzę, w jakim klimacie jest zrobiony. Więc do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że w momencie, w którym Boxdel wypuścił ten swój pierwszy materiał na Natana Marconia, materiał też przy okazji, w którym się tłumaczył i przepraszał za wiele rzeczy, to chwilę później, po wypuszczeniu tego materiału, zrobił live'a, live'a, na którym zmienił narrację o sto osiemdziesiąt stopni. Dlatego, że najpierw przepraszał ludzi, a potem mówił, że może ich liściem zgasić i nagle z takiego pokornego, przepraszającego typa zamienił się w demona, który po każdym po kolei ciśnie. Ja sobie pomyślałem wtedy, kur... facet zwariował, że chyba już tam psychika totalnie klęknęła i, i to jest taki wyraz frustracji. Ale teraz wydaje mi się trochę inaczej, jak zobaczyłem, że jest to cykliczne i ciągle się powtarza. Mi się wydaje, że Boxdel po prostu zmienił kompletnie taktykę i twierdzę wręcz, że jest to na swój sposób możliwe, że mądre, że może mu to long-termowo dobrze wyjść. No bo spójrzcie.
Boxdel przez parę miesięcy de facto chodził ze skuloną głową, wszystkich po kolei przepraszał, każdemu próbował się przymilić. Ludzie tego nie kupili. A nie kupili też tego między innymi dlatego, ja uważam, że było to po prostu nieszczere. I ludzie to w... Ja też się wkurzyłem zresztą, jaki jest stosunek Boxdela do Wardęgi, bo uważałem, że to wszystko jest, to wszystko jest wielkim bullshitem, ja czegoś takiego nie kupuję i nie lubię. A na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że Boxdel w końcu stwierdził, że on będzie szczery i on próbuje odpowiadać na wszystkie zaczepki, które idą w jego kierunku. Dla niego samego uważam, że long-termowo może być to mądre, bo może to potencjalnie zmniejszyć ilość ataków, które w jego kierunku są skierowane. Bo wyobraź sobie taką sytuację, że ktoś puszcza w twoją stronę przysłowiowe rakiety, a ty nie odpowiadasz, tylko je olewasz. To to jest przyzwolenie na to, żeby tych rakiet puszczać więcej, dlatego że nie spotka się to z żadną konsekwencją. A jeżeli nagle Boxdel ogląda wszystkie wypowiedzi na swój temat, na bieżąco je komentuje i jeszcze oddaje damage w drugą stronę, to może w konsekwencji doprowadzić do tego, że poszczególni influencerzy będą bali się negatywnie na jego temat mówić, bo nie będą chcieli sami oberwać. Ja widzę jakiś... U- uważam, że być może, to jest eksperyment jego, tak myślę, ale myślę, że być może long-termowo może się to dla niego okazać wcale nie najgorszą decyzją. No to pytanie, czy nie sądzę, że trochę dziwne, że dzień wcześniej wyzywałem go od fra i od najgorszej kur... następny, w następnym z nim rozmawiam jak z kolegą, nie myśli, że to trochę dziwne. Nie rozmawiam, jak, jak, jak z kolegą, przytoczyłem ci całą historię po pierwsze, a po drugie, stary, posłuchaj. Jakie, jak, jakie jest moje, jakie jest moje spostrzeżenie w tej kwestii? Jeżeli ktoś powiedziałby, że jestem frajerem i zachowałem się jak kur... to uważam, że świadczyłoby o mnie, gdybym poszedł z tą osobą rozmawiać, a nie o tamtej, a nie, a nie o tamtej osobie. Tak, uważam, że zachował się bardzo chuj w stosunku do Sergiusza. Ale jeżeli on mimo tego stwierdził, bo to, to mi się wydaje, że tak stwierdził, bo ja nie powiedziałem niczego, co byłoby nieprawdą i ja myślę, że on jest świadom tego, że jest to prawdą, że zachował się ta- bardzo frajersko w tamtym momencie. Jeżeli on twierdzi, że dobra, w sumie gość nie powiedział niczego, co nie byłoby prawdą, to nie mam problemu normalnie z nim zamienić dwa zdania, to luz. Ja tak to widzę. Natomiast podsumowując, podsumowując, moje zdanie jest takie. Zachowanie Boxdela w niektórych kwestiach jest zastanawiające, bardzo dziwne i uważam, że wysoce nieczyste, ale jednocześnie, jeżeli chodzi o mój, jakby, jakby to nie wiem, jak to w dobre słowa ubrać. Uważam, że dużo bardziej męskim i godnym jest odbijanie każdego ataku i jak ktoś cię wyzywa na wojnę, pójście na wojnę i walczenie o swoje, niż bycie na siłę nieszczerze, nieszczerze pokornym, ściąganie głowy w dół i przepraszanie. Uważam, że to, co robi Boxdel teraz, long-termowo jest mądrzejsze od tego, co robił przedtem chyba.